W dzisiejszym odcinku zobaczycie pojedynek pomiędzy 12 pikami 80+ a 12 rozbudowami z Ligi Francuskiej. Jeżeli materiał Wam się spodobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, a także subika, ponieważ niewiele brakuje do 15 tysięcy. Natomiast jeszcze zanim przejdziemy do odcinka, to zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, na której kupicie coinsy do FIFA w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy. Możecie płacić przelewem, blikiem, a także PaySafeCardem. Na stronie można też sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym OSKAR otrzymasz 5% taniej. Link do strony jest oczywiście w opisie. No i jeszcze dwa ogłoszenia parafialne, ale bardzo szybkie. Pierwszy jest taki, że nasz serwer przeszedł metamorfozę. No i teraz bardziej się skupiamy na FIFA, czyli zamiast newsów piłkarskich chociażby pomagamy w budowaniu składów. A oprócz tego być może powróci darmowy handel, także wbijajcie do linku w opisie, no i śledźcie tam wydarzenia. Przy okazji dostaniecie powiadomienie o streamie. No i właśnie to jest drugie ogłoszenie parafialne, ponieważ dzisiaj o 18 startuje stream, na którym kończymy ligę weekendową, a na razie bilans mam naprawdę wyborny. Oczywiście o streamie będę jeszcze informował na karcie społeczność, a także na Discordzie. Ale na sam początek odcinka zobaczcie prawdziwą bombę, ponieważ wczoraj na streamie Kuba dał mi nagrodę za pierwszą rangę. I piki, jakie tam były, chyba lepszych pików w tej grze nie widziałem. Także zobaczcie sami nagrodę za pierwszą rangę u Kuby. No dobra, to zobaczmy, lecimy z pikami u Kuby. 19 winów wbił i mamy dwa totsy na start. Mamy Todibo i nie ma totsa, ale jest walkout Casemiro, także uratowane. Pierwszy pik z totsami z Ligue 1, mam nadzieję, że jest to dobrze ustawione. Jest, super. A to jest chyba ten, Klaus, nie? No, Klaus, dobra. Messi. <laughs> No gruba, jeszcze wiadomo, jeszcze jest Neymar i Mbappe, ale tutaj raczej no już jest pewne, co bierzemy. Co jest grane? Leo, Leo, the drugi GOAT, Messi. Leo Pepsi. Czy odda tak samo? Oby nie było duplikatu, chociaż jeszcze nie zobaczymy tego. Klaus, okej, zmienili kolejność. <laughs> Marquinhos, tak jest. Ja jestem prawie pewny, że jak ja bym miał nagrodę za 19 winów, to miałbym najlepszego... No nie trafiłbym generalnie takich kart. Ej, na razie szczerze, te dwa piki są na tyle dobre, że trzeci mógłby już być gówniany, a i tak to by były dobre nagrody. Dużo to jest, nie wiem, to jest ten? Nie, nie wiem, Andre, okej. Tak się nie przyglądałem tym kartom. Środkowy pik. Messi, ja pierdzielę. Dobra, ale może jeszcze będzie jakiś Neymar. <laughs> Jak można trafić dwa razy Messiego w piku? Nie mogę. A ja pewnie dostanę jakiegoś Andre najlepszego, nie mogę. Dobra, Quicksell i lecimy dalej. To creme de la creme 19 winów. Paczka z trzema wymiennymi tocami z Ligi Francuskiej. Lecimy odważnie. Jakby tu był trzeci Leo Messi, to by było grubo. Czy to będzie on? Francja, bramkarz Samba. Dobra, ale no nie.
Nie, te paczki są słabiutkie. No dobra, <laughs> a więc jak widzieliście, ja nie wiem, ile szczęścia trzeba mieć na koncie, żeby trafić dwóch Leo Messi. Pokichana sprawa, a oprócz tego przecież był Marquinhos, także piki totalnie oddały. Natomiast teraz zajmijmy się rzeczą tytułową, to znaczy pojedynek pomiędzy pikami 80+ a rozbudowami z Ligi Francuskiej. Co lepiej oddało? Przekonajcie się sami. EA w końcu wypuściło piki 80+, więc zrobimy sobie pojedynek piki kontra rozbudowy. Na pierwszy ogień poleci 12 pików. Ocenę, co jest lepsze, przeprowadzę w sposób taki, że wezmę po prostu pod uwagę najlepszy traf i ile kosztuje. Także zobaczmy, lecimy z pikami 12. Miło by było, jakby wpadł chociaż jeden totsik. W pierwszym Pereira. Lecimy co dwa piki, zobaczmy teraz. Dobra, od końca polećmy, bo od początku coś nie daje. Może od końca poleci coś? O kurde, ale bym Alberto wziął. Dobra, mamy Dawida De Gea, także okej jest. Czyli od tyłu bardziej oddaje, jest TOTS Ndiaye. Okej, w ogóle mega ciekawe statystyki ma. I Flekken, okej, dobra, nie chcę duplikatów, dlatego wziąłem Flekkena i lecimy dalej. No to zobaczmy, dobra, teraz drugi pik, może coś akurat będzie ciekawego, nie mamy Remiro i dalej, zobaczmy. Jak był jeszcze jeden TOTS, byłoby cudownie, ale mamy Thibaut Courtois 90 overalla. No na razie jestem pozytywnie zaskoczony pikami i Haller 82 też ok. Trzy piki do końca i mamy, <laughs> dobra, Fabiana nie biorę, bo na pewno go trafię, biorę Dawida Silvę i dwa piki do końca. Jeszcze coś ciekawego wpadnie, Sterling, ej, mamy na 12 pików 4 walkouty. Tak, dobrze liczę? Tak, 4 walkouty to jest naprawdę super. Zobaczmy jeszcze jednego pika i uwaga, ale 4 walkouty na stronę to jest świetny wynik. Najdroższy? No chyba Ndiaye będzie, nie? No to w naszym pojedynku przyszła pora na przeciwnika pików, czyli oczywiście chodzi o rozbudowy z Ligi Francuskiej. Zrobiłem na razie 9, ale jak otworzymy kilka takich paczek, to zrobimy sobie jeszcze 3, żeby było równo. Ale na sam początek paczka dwóch piłkarzy 8-1+ na taką rozgrzewkę. Mamy ekran, ale pomińmy. Mega paczka takich kart 83+, zobaczmy. No oczywiście nic ciekawego nie ma, Argentina to na pewno nie jest Messi, jest to De Paul, czyli może trafię Messiego, bo tam gdzie jest De Paul, tam jest Messi. Zobaczmy, pierwsza rozbudowa z Ligi Francuskiej i ekrany. Pomijamy, pewnie to jest Fabian, Schmeichel albo jeszcze jeden trzeci, Hakimi. Okej, dobra, spoko, bo mam go wymiennego. I znowu nic nie ma. Uwaga, ciągle bez Totsa, ciągle bez ekranów. Uwaga, znowu bez ekranów. Ej, no EA Sports, no nie podoba mi się to na razie. Dobra, to kolejne rozbudowy, jeszcze kilka do końca, jeszcze oczywiście 3 będziemy robić i mamy to, co proszę. Kurde, Sissoko, już miałem, ale miałem laga. Ale mamy kolejnego Totsa, kurde, była taka szansa. To są na 3 karty Tots Moment, dwie są zajebiste, jedna jest taka o. No oczywiście trafiliśmy taką o, ale dobra. No 80 tysięcy, także na razie paczki z Ligi Francuskiej wygrywają. I swoją drogą Sissoko nie został zaliczony jako karta rzadka. Na dobrym tropie, ale Francja śpiło, może Messi. Uwaga, może teraz jeszcze jeden Tots? Nie. Ekrany, proszę bardzo, jakie? A, dawno cię nie widziałem, my friend. Dobra, i ostatnia paczka na razie z Ligi Francuskiej. Jest Tots, proszę, coś dobrego, grubego, Brazylia. O! Ho, Marquinhos! Tak jest! Tak jest, widzowie! Jest dobrze, jest dobrze. Marquinhos 95. Nasz 84 TOTS. Marquinhos kosztuje tylko pół miliona. Dla mnie jest to dziwna cena za takiego obrońcę. Patrząc po nazwisku, patrząc po narodowości, patrząc po klubie, patrząc po statystykach, dałbym przynajmniej 1 200 000. Dobra, to zobaczmy w takim razie kolejne trzy rozbudowy. Uwaga, uwaga, nie ma nic. Ale i tak już w sumie jestem zadowolony, żeby nie było. Uwaga, nic. Kolejna taka, znaczy już w sumie ostatnia rozbudowa, 7, znaczy po prostu Ligi Francuskiej. Trafiamy Hiszpana, SP Fabian, no nie mogło go tu zabraknąć. A więc mamy jednogłośną decyzję. Rozbudowy z Ligi Francuskiej wygrywają przez knockout. Natomiast na dobitkę zobaczcie jeszcze rozbudowę 11 razy 7,5 plus z Ligi Francuskiej. Dobra, ostatnia rozbudowa na dzisiaj. 11 razy 7,5 plus z Ligi Francuskiej. No oby TOTS, oby TOTS. Dzisiaj już trafiliśmy Marquinhosa, więc jestem zadowolony w miarę, ale zawsze może być lepiej. Francja, napastnik to nie jest, jest to Klaus. Też spoko, będzie do turnieju. W sumie bardzo fajnie, jeszcze w środku oczywiście <laughs> Fabian i Schmeichel to chyba standardowo, no i jakieś tam duplikaty. A teraz przejdźmy do teraźniejszości i zagrajmy FUT Champions. No i jak mówiłem, że mam dobry bilans, to wcale nie kłamałem, ponieważ bilans jest nawet perfekcyjny, 10 do 1. No z tego bilansu myślę, że 16 winów powinno się udać wbić, a kto wie, może jakieś 18 nawet jakby się udało, byłoby cudnie. Na ten moment w sumie nawet mam szansę na pierwszą rangę, czyli 19 winów. No ale wiadomo, te mecze, które zagram na dzisiejszym odcinku, a zagram ich dwa, zweryfikują, na jaką rangę mamy szansę. No i wrzuciłem też Marquinhosa do zespołu, ponieważ no nowa karta, fajnie grać nowymi kartami. Na razie Marquinhos jest ok, ale wydaje mi się szczerze, że na razie Lucio jest lepszy. Natomiast Marquinhos zagrał dopiero 5 meczy, jeszcze dużo przed nim, gramy mecz. No dobra, a my zobaczmy skład naszego pierwszego rywala, no chyba że gościu wyjdzie, dobra, nie patrzymy, bo pewnie wychodzi, tak, wychodź, dobra, wychodź, no ta, super. No dobra, a więc zobaczmy teraz naszego pierwszego rywala, Shadow Order. Taką ma nazwę zespołu, a zespół wygląda w ten oto sposób. Okej, ale też bez szału, nie? No ale wiadomo, tutaj jeszcze skillem może dużo nadrobić, a na razie ładnie wjeżdża. Mam nadzieję, że uda się ten meczyk wygrać i będziemy mieli 11 winów. To już, jeżeli byśmy mieli bilans 11-1, no to byłoby cudnie. Swoją drogą, z tego co dobrze kojarzę, większość meczy, które grałem na streamie, które oczywiście później wygrałem, przegrywałem na starcie, czyli na przykład gościu strzelił mi gola 2, a później wracaliśmy do tego meczu i wygrywaliśmy. Czy tak będzie w tym meczu? Oby nie, obyśmy wygrali, ale bez takiego roller coastera. I ładnie, ale może będzie ten roller coaster? Nie, Ter Stegen nie pozwala. No kurde, no to było fatalne podanie i tutaj dobre podanie za to do Kyliana Mbappé, Mbappé ładnie Militao i to czysto jeszcze. Jezu, w ogóle Militao chyba najlepszy obrońca, jakim grałem. Wiadomo, mówię chyba, bo jeszcze mało mecz nim zagrałem.
Ale to takie pierwsze wrażenie to naprawdę ziomek pozostawia świetne. Gullit z dystansu, ładnie, o kurde, Ramsdale to obronił, nieźle. Moim zdaniem solidny. I Robert, kurde, i znowu Ramsdale. Ej, jakaś ukryta bestia. Albo mecz roku. Zobaczmy jeszcze Fede, dobrze. Kurde, chciałem jeszcze zgrać, ale chyba strzał byłby tutaj lepszym rozwiązaniem. No ale no niestety, ale <laughs> Militao, Boże, jaki on jest dobry. To jest, kurde, na razie chyba gorszy obrońca dla rywalów niż Sergio Ramos u mnie. I zobaczmy, Pele, gościu się przesunął, mogłem. No widziałem, ale nic z tym nie zrobiłem. Mój błąd, znowu. Oj, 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 tutaj się troszeczkę minąłem z tym odbiorem. No i gościu idzie z ładną akcją i to jest gol, to jest gol. Bardzo ładnie to wyprowadził. Wykorzystał mój błąd, który popełniłem. Ale błąd, tutaj się źle przełączyłem i zobaczmy Jesus, znaczy Gabriel Jesus, no i kurde 2-0. No wychodziłem z takich opresji już na streamie. No i liczymy, że tutaj też się to uda, chociaż gościu na razie, no meczyk perfekcyjny, czekamy na jakiś jego błąd. Bo już moje błędy były i znowu są i to jest, kurde, trzy szybkie ciosy, 3-0 przegrywamy, ale my się nie poddajemy, nie składamy broni. No gdyby nie Eder tutaj ten meczyk, no inaczej na razie by wyglądał, ale teraz pięknie Robert do Johana Cruyffa, Johan Cruyff i Johan Cruyff i znowu to broni. No mamy 6 strzałów do 3, także no tak średnio to wygląda, tak średnio. No ale dobra, trzymamy się wersji, że po prostu gościu miał 3 lepsze akcje, a nie, że ma jakiegoś farta, nie? Albo Ramsdale jest w super formie. Dobra, zobaczmy. I Johan Cruyff, dobra, wracamy może. 3-1, ale chciałem zrobić zmianę, no niestety mi nie pykło. Dobrze, do Pelego, Pele, dobrze, do Johana, Johan odbiera to. Robert, fatalnie, fatalnie tutaj, ale to był mój błąd, nie Roberta, niestety to nie był błąd Roberta Lewandowskiego, tylko mój. I uwaga, Johan Cruyff, Johan Cruyff, dobra, 3-2. Comeback jest naprawdę realny, ale i tak, mimo wszystko, Fede Valverde niech sobie zejdzie, Mbappe niech sobie wbije na boisko, no i Allan Saint-Maximin zamiast Pele, takie dwie zmiany. Może to się okazać kluczowe i on po prostu pobiegł i on po prostu strzelił, nie mogę, to jest czwarty strzał na bramkę, no czwarty strzał, no widzowie, no piąty, sorry, ale różnica, wow. Dobrze, Kylian Mbappé w końcu na boisko, zobaczmy, młody Francuz, jeszcze ciągle młody, świeży, no ale kurde, ładnie gościu broni się całym zespołem już. I dobra, teraz Mbappé, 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 jak on to obronił? Przecież on był, no nie wiem, dobra, dziwne, kurde, ale głupio mi teraz, że taką, to była dobra okazja, żeby nawiązać jeszcze walkę w tym spotkaniu, ale może teraz będzie No nie, tak samo, dobra. Kurde, no dwie dobre sytuacje, jakbyś... No nie, no nie, no nie. Teraz troszeczkę na własne życzenie przegrywam, ale... Może teraz ASM, dobra, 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 4-3. Wracamy znowu do tego meczu kolejny raz i mamy nadzieję. Różnica jednego gola to nie jest żadna różnica, widzowie. Oczywiście Marquinhos i dawaj ASM teraz, dawaj, Kane biegnie, Kane biegnie, Kane jest kartą zepsutą, wrzucamy, po prostu wrzucamy. Harry Kane! 4-4, wiedziałem, wiedziałem, żeby zaufać, wiedziałem, żeby strzelać. Tutaj na spokojnie trzeba to rozegrać i dobrze do ASM-a, ale tutaj Trippier znowu i znowu może złe podanie będzie? Czy to było złe podanie? Nie, to było dobre ustawienie mojego zespołu. Modric nie trafia, niestety 90. minuta, to była dobra akcja, tak to mamy kontrę. Zatrzymajmy ją szybko i jeszcze mamy akcję. Ej, dobra, jednak nie mamy akcji, ale dobra, jednak mamy akcję. Mamy czy nie mamy? No nie mamy, ale mamy? Nie, nie mamy. Mamy czy nie mamy? Uwaga. Nie, dobra, <laughs> wybija, ale to był... No grubo było pod koniec, szkoda, że tego się nie udało jakoś wziąć. 13 strzałów do 5, przewaga w tym meczu jest. ASM, dobrze do Gullita. Gullit do Johana Cruyffa, Ramsdale w formie życiowej. Ja nie mam pytań, co to była za interwencja piękna. Wychodzi za to Nazario, nie! No nie, no Ter Stegen chowa te ręce, ten meczyk, nie no, on jest oskryptowany przecież. No ale nie wiem, te strzały są jakieś zepsute w tym meczu. 15 strzałów do 6, widzowie, i przegrywamy 5-4. Czemu on ma ciągle piłkę przy nodze? No nie, no znowu wszystko, no nie mogę, widzowie, nie no, ten meczyk sprzedany od początku chyba, ale źle wybił, dobra, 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 ASM, ASM i dobrze do Kane'a. Zepsute strzały Kane'a i tak to nie wchodzi, widzą, no nie wiem, nie wiem, dla mnie to już powinna być brama tutaj. No niestety, ja tego po prostu chyba nie widzę. A, jeszcze karny, znaczy wejście czysto w piłkę. Widzę, że sędziowanie nie jest dla ciebie i... Ale bronimy to, bronimy. No i co z tego, że ja mam wyborny występ, jak rywal ma jeszcze bardziej fartowny niż ja. Johan Cruyff miał dobry występ, ale jeszcze jeden gol. Zróbmy taki honorowy. I... <laughs> To nie mogę, widzicie to, Boże święty. Jestem zażenowany poziomem tego meczu. No niestety, moim zdaniem przegrałem po prostu z grą, przegrałem z EA, a nie z rywalem. Forma Ramsdale'a top. No strzały, nie patrzcie na to, bo tak naprawdę gościu miał 7 strzałów i 6 goli, a później sobie 3 nabił. Od 118 minuty oddał 3 strzały, więc no nie wiem. No. Zagrajmy kolejny meczyk, jak przegram, to chociaż już będę wiedział, że nie mam szansy na 18 winów. Skład dobry, solidny, bez szału. Do Modricia, no i teraz wypuszczamy kogokolwiek, już może być Robert, może być Fede Valverde. I Fede Valverde zgrywa do Roberta. Robert, no nie wykło tak jak chciałem, żeby pyknęło, ale Robert, nie wiem, nie było faulu, okej, czyli to był czysty wślizg.
Kurde, dobra, weszło, nie wiem. Bardzo dziwny gol generalnie. Myślałem w ogóle, że tam będzie karny, bo gościu tak ostro wszedł ślizgiem i to jeszcze nie trafił chyba w piłkę. No ale jednak tego karnego nie było. Być może gdzieś tam tą piłkę musnął, ja nie wiem, co się stało tam do końca. I czemu z lewej? Chłopie, czemu z lewej? Miało być ładny zewniaczek. Nacisnąłem L2, wszystko miało pójść po mojej myśli, ale Al-Owajaran prawie się przedarł, Garrincha, no i Eder, super. I teraz Fede. I do oczywiście Roberta Lewandowskiego, który to trafia. No 99 strzelania, no to nie jest poprzedni meczyk, że te strzały nie wchodzą. Jednak gra dalej, ale tutaj popełnia błąd Johan Cruyff i super, Robert Lewandowski na pustą bramkę 3-0. No, nie skupił się chyba rywal za bardzo. Jeszcze raz do Luki Modricia, Luka Modric, piękna piłka do Roberta, który w tym meczu no, jest przeciwieństwem siebie z poprzedniego. Tutaj kończy absolutnie wszystko. Fede Valverde do Johana Cruyffa. Johan Cruyff na spokojnie, duża technika, duży spokój. 5-0, mamy rage quit, tak jest. Także taki bardziej bilans na 16 winów, no chyba że zdarzy się cud i będzie 18. Także wpadajcie na dzisiejszego streamka, żeby zobaczyć, co uda się wbić. Wpadajcie też na Discorda i zobaczcie wszystkie linki w opisie. Także dziękuję Wam za oglądanie, widzimy się dzisiaj, do zobaczenia, yo!